Państwo, kabriolet, 1965 rok produkcji. Pan Paweł Nieruchalski z panią Izabelą jako pilotem. Proszę, nawet nieważne, że pada, pokażą, że kabriolet. Bardzo się cieszymy i cała załoga z tyłu, i cała załoga z tyłu. Amerykańska legenda wersji cabrio, fantastycznie brzmiący silnik V8 to cudowna muzyka dla uszu pana Pawła. Jazda tym autem jest niesamowitą przygodą i wspaniałym, wspaniałym przeżyciem. Paweł, powiedz, jak tam trasa na rajdzie, jak się jechało?
Nie, w tym roku rajd był super, nie było się można pogubić, nie było takich rozpraszaczy na drodze, także nam się podobało.
Podobało się, nie było rozpraszaczy. Na przyszły rok musimy to zmienić, żeby większa trudność była. Powiedz mi kilka ciekawostek. Jak doszło do tego, że w ogóle kupiłeś takie auto?
Ja kupiłem takie auto. Najpierw był Ford Taunus z 72 roku, dokładnie 2 miesiące młodszy ode mnie. To znaczy iskierka tych staroci drzemała kiedyś dawno we mnie, potem jechaliście przez Mikstok, bo ja stamtąd pochodzę, i ta iskierka zapłonęła od nowa. Najpierw był Ford Taunus, potem był Mustang 66 roku, w którym jeździ żona, a w tym roku dostałem na urodziny tego.
Pięknie, cieszymy się, że jesteś z nami. Zapraszam. Szanowni Państwo, cała rodzina zakochana w zabytkach u Pawła, więc cudowna, cudowna rodzina. Witamy, cieszymy się, że są z nami. No i ten silnik, szanowni Państwo.
Do przodu i przed tego golfa.
Szanowni Państwo, witamy.